Państwa serdecznie. Właśnie przyjechałem do Nowej Soli z Warszawy, żeby skosić trawnik u pana prezydenta Wadima Tyszkiewicza. Ta propozycja padła podczas lipcowej manifestacji pod Urzędem Miasta, kiedy pan prezydent był łaskaw przyjąć delegację naszego ruchu lokatorskiego z panem Piotrem Krzyżaniakiem, tutaj miejscowym animatorem działań lokatorskich w Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej i przewodniczącą kancelarii panią Agatą Nosal, która tutaj jest i którą też chciałbym tu poprosić, oboje chciałbym tutaj poprosić, bo my tu jesteśmy razem. To oni właśnie brali udział w tej delegacji i oni mi przekazali tą propozycję. Propozycja padła pod adresem tego oto młodego człowieka, Piotra Krzyżaniaka, któremu pan prezydent zaproponował skoszenie trawnika, które miało zaowocować wypłatą, która mogłaby być równowartością czynszu jednego z lokatorów domów socjalnych. Wydała mi się ta idea szczytną, w związku z czym podjąłem rękawice i na łamach jednego, jednej, jednego z pism regionalnych odpowiedziałem, że skoszę panu trawnik, panie prezydencie. Pan prezydent odpowiedział mi na blogu, że jak najchętniej. Potem dodał kilka nieuprzejmości, które przemilczę, ale te nieuprzejmości mnie nie zniechęciły. I przyjechałem tutaj nie dla żartu, bo sprawa wbrew pozorom jest dość poważna. Otóż po pierwsze, nie wolno rzucać słów na wiatr, to znaczy nie wolno stwarzać w opinii publicznej fałszywej świadomości. Nie jest niestety tak, jakbyśmy wszyscy chcieli, żeby płace w Polsce były na tyle wysokie, że wystarczy komuś skosić trawnik, żeby opłacić czynsz. I to, że ci ludzie nie płacą czynszu, co jest powodem licznych szykan, łącznie z odłączaniem mediów, łącznie z tym, że w tą ciężką zimę dzieci tych lokatorów i ci lokatorzy musieli mieszkać w nieogrzewanych mieszkaniach, zagrzybionych, bo systematyczne nieogrzewanie skutkuje zagrzybieniem i tu nikt tego nie dewastuje, po prostu gospodarz nieruchomości, jakim jest miasto, zaniedbuje swoje obowiązki, powodując dewastację, bo wystarczy nic nie robić, żeby budynek niszczał. Nie? Koło, koło budynku każdy gospodarz powinien chodzić i to są zresztą ustawowo ujęte obowiązki wynajmującego, więc można powiedzieć, że co najmniej dwie strony nie spełniają swoich zadań. Wynajmujący nie dba o budynki, a lokatorzy, którzy są grupą no, trwale wykluczoną społecznie, bo rekrutują się z osób już kiedyś wyeksmitowanych, które nie poradziły sobie w nowych realiach rynkowych i są w większości swojej osobami bezrobotnymi, które nie otrzymują wystarczającej pomocy publicznej, aby się utrzymywać na powierzchni samodzielnie. W związku z czym oczywiście w tym sporze tak naprawdę ważne jest po pierwsze jakby obalenie tego blefu, że tak łatwo zarobić te pieniądze. Chociaż oczywiście zapewne praca w ogródku pana prezydenta nie będzie jakąś ciężką katorgą, natomiast oczywiście jest to żart, że w taki sposób można zarobić na czynsz. My tutaj przynieśliśmy rachunki, które to samo miasto, którym kieruje pan prezydent, e, przesyła lokatorom i tam są wieluset złotowe kwoty. No nie sądzę, żeby dzisiaj pan prezydent wręczył mi tutaj kilkaset złotych, prawda? No tak daleko pewnie jego poczucie humoru nie sięga, żeby naprawdę zapłacić czynsz. E, czyli to, co się należy, plus media, no bo jeżeli miasto nie ogrzewa, to ludzie się dogrzewają elektrycznością i tak dalej. Naliczane są horrendalne opłaty za wodę, które wykraczają poza wszelkie wyobrażenia. No, można mówić o wielu różnych zarzutach, ale to będzie pewnie przedmiotem negocjacji, bo ja mam nadzieję, że ten żart stanie się może takim sposobem na nawiązanie dialogu, że tutaj zacznie się jakaś rozmowa o rozwiązaniu tej kwestii, tak, takiej, którą obie strony udźwigną i z której sobie poradzą, bo dzisiaj, dzisiaj do tych ludzi miasto Nowa Sól e, odwróciło się plecami. Jednocześnie kosząc ten trawnik, chciałbym jakby pokazać, jakich wartości chcemy bronić przed taką postawą, która wyraża się choćby takim stwierdzeniem, że po naszej akcji pan prezydent się zemści i będzie wyrzucał ludzi na bruk. No bo trudno to nazwać czymś innym niż, niż zemstą. Przecież eksmisja na bruk została zakazana wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego i dzisiaj zapowiadanie działań bezprawnych i w dodatku no, niehumanitarnych jest rodzajem zemsty. Pan prezydent również miał się wyrazić, znaczy wyraził się na swoim blogu, że ludzie błagali go o mieszkania. Tu proszę zobaczyć, jaka jest hierarchia i jaka jest takie autopozycjonowanie się władzy. A, błagali go o mieszkania, a teraz skoro odważyli się przyjść na demonstrację przed Urząd Miasta, to chyba nie będą mieli czelności spojrzeć mu w oczy, czyli znowu błagać. Ta relacja błagania jest tu szczególnie istotna. Wreszcie myślę, że nie najmniej ważny jest, jest metodologia działania miasta w stosunku do lokatorów, dlatego że myśmy przyjeżdżając tutaj starannie przyjrzeli i budżet miasta, ale przede wszystkim uchwałę o zasadach wynajmowania lokali komunalnych i pomocy i udzielania pomocy mieszkaniowej. Otóż Nowa Sól jest chyba jedynym miastem w Polsce, w którym pomoc mieszkaniowa przysługuje osobom, gdzie w rodzinie przypada mniej niż cztery metry kwadratowe na osobę. No to są jakieś normy więzienne, prawda? Jednocześnie mówi się o jednej izbie dla rodziny. No jedna izba na rodziny to była nasza ambicja w Warszawie, jak, jak hitlerowcy Warszawę <laughs> zburzyli, prawda? Ale no dzisiaj mówienie o jednej izbie na, na, na rodzinę w uchwale miasta, w demokracji w Unii Europejskiej w dwudziestym pierwszym wieku jest, no jest czymś takim złowrogim, przerażającym trochę, powiedziałbym nawet. A przy czym na przykład jest taki przepis, który mówi, że jeżeli osoba, której przydzielono mieszkanie komunalne, nie odbierze dwóch zawiadomień z poczty, to jest automatycznie skreślana z listy. No to my mamy do czynienia z przywiązaniem chłopa do ziemi. Przecież człowiek ma prawo jeździć po Polsce i szukać jakiejś pracy, żeby w ogóle przetrwać, prawda? Bo tutaj jest kilkunastoprocentowe, a naprawdę realnie pewnie dwudziestoprocentowe bezrobocie.
I trudno utrzymywać, jak utrzymuje pan prezydent, bo to jest w tej propozycji koszenia trawnika tak naprawdę implicite zawarte, że ludzie nie pracują, bo są leniwi. No, bezrobocie ma charakter strukturalny i ci czy inni, ale zawsze jakaś grupa, powiedzmy piętnaście procent obywateli czy dwadzieścia procent, nie ma pracy, bo po prostu rynek pracy go nie, nie dostarcza. To jest problem makroekonomiczny, a nie subiektywny problem braku chęci bądź chęci e, do pracy. Wreszcie w tejże uchwale jest mowa o tym, że niezależnie od spełnienia różnych niezwykle restrykcyjnych kryteriów, które gdyby ktoś spełnił, to już by pewnie dawno umarł z głodu, a bardzo nierealistycznych, ostatecznie i tak decyduje o przydziale mieszkania komunalnego Komisja Mieszkaniowa, której skład, i to jest bardzo ciekawe, jednoosobowo ustala pan prezydent. Więc mamy tu do czynienia z koncentracją bardzo dużej władzy w ręce, w rękach człowieka, który chyba nie bardzo lubi ludzi. I my, ja przyjeżdżając tutaj, żeby skosić trawnik, aż z Warszawy, pokazuje, że dla mnie to jest zaszczyt. Dla mnie to jest zaszczyt zrobić coś takiego i zapłacić ten jeden czynsz. I myślę, że gdyby taka postawa stała się dominującą, to oczywiście nie trzeba by przyjeżdżać z Warszawy. Ja myślę, że bardzo wielu Nowosolan chętnie skosi jakiś trawnik, żeby dzieci nie mieszkały w nieogrzewanych pomieszczeniach. No, no, no dzieci tej, tej, tej jednej pani Agnieszki, no to jedno ma amputowaną nerkę, drugie ma epilepsję. No te dzieci tak naprawdę są narażone na, na skrócenie życia, no bo ktoś bez jednej nerki ma mniejszą odporność. Jeżeli żyje wśród zagrzybionych ścian, prawda, w niezdrowej, nieogrzewanej atmosferze, to po prostu może się nabawić infekcji, spada jego odporność, a i tak jest zmniejszana tym brakiem jednego organu dość żywotnego. W związku z czym, jak mówię, no tu jest dramat i z tym dramatem trzeba sobie poradzić. To koszenie trawnika jest pewną odpowiedzią, pokazaniem innego sposobu myślenia o sprawach lokatorskich, społecznych, wreszcie ludzkich, bo to chodzi po prostu o okazanie pewnego serca. Bo wiadomo, że jest zawsze w każdym społeczeństwie jakaś grupa ludzi, jak to się mówi, w niedzielę urodzonych, prawda? I ona była również w Polsce Ludowej i ona jest dzisiaj. I ona jest nie tylko w Polsce, ale ona jest w każdym kraju na świecie. Natomiast ona na pewno nie, nie wynosi piętnaście ani dwadzieścia procent, prawda? Na pewno nie wynosi czterdzieści sześć procent. A według badania y, diagnozy społecznej profesora Czapińskiego za rok dwa tysiące dziewiąty czterdzieści sześć procent Polaków ma kłopoty z płaceniem czynszu. Nie możemy ich oskarżyć o lenistwo, o to, że się nie starają, tylko coś jest nie tak z naszą gospodarką, z naszą organizacją społeczną i organizacją państwową, która powinna świadczyć pomoc społeczną. Czynsze są za wysokie w stosunku do świadczeń społecznych i do płac. Nie może być tak, że oto miasto wypłaca zapomogi, bo ci ludzie w dużej mierze żyją z zapomóg, tam jest dużo samotnych matek i tak dalej.
To są rodziny dysfunkcyjne. Trzeba to powiedzieć, bo bieda rodzi dysfunkcję. Bieda również rodzi, powiedzmy to otwarcie, uzależnienia. To jest wszystko jakby pewien splot wydarzeń i okoliczności. Ale nie może być tak, że miasto, udzielając zasiłku, za chwilę przysyła komornika, który ten zasiłek zabiera, prawda? Bo wie, po co idzie, bo samo dało ten zasiłek. No to po pierwsze jest marnowanie pieniędzy podatnika i energii, a po drugie, no, jest to doprowadzenie do sytuacji takiej wyuczonej bezradności, no bo ludzie, którzy coś dostali, zaraz im się to odbiera, to to jest takie jakby znęcanie się nad tymi ludźmi. Zresztą w związku z tego typu postępowaniem miasta doszło do prób samobójczych w tych domach socjalnych. Ja przypomnę, że kilka osób, bodajże trzy, zmarły na gruźlicę w wyniku panujących tam warunków. No, coś z tym na pewno trzeba zrobić i tutaj trudno zwalać winę na ofiary, prawda? Na ofiary no, pewnych okoliczności historycznych, ekonomicznych, społecznych, a nie tylko swojej winy czy nieróbstwa, prawda? I, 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 i tym gestem, tym skoszeniem trawnika tak naprawdę nie apeluję do pana prezydenta, no bo mniej więcej wiem, co on myśli o ludziach i jaki ma stosunek do ludzi. Raczej będę apelował do Nowosolan i do opinii publicznej, żebyśmy starali się nikogo nie wykluczać. Rok dwa tysiące dziesiąty jest ogłoszony przez Unię Europejską rokiem walki z biedą i wykluczeniem społecznym. Kosząc ten trawnik, biorę udział w tym bardzo ważnym zadaniu, jakim jest walka z tym wykluczeniem.
Jeszcze, a może pani powiedzieć, jakie są czynsze w tych mieszkaniach socjalnych?
No właśnie, te czynsze są zaskakująco wysokie. Mieszkanie socjalne jest właśnie dla ludzi, którzy potrzebują pomocy społecznej, natomiast tutaj widzimy siedemset trzydzieści osiem złotych za trzydzieści osiem metrów kwadratowych.
Ale za miesiąc?
Tak.